Czwartego i piątego października w sopockim Grodzisku odbył się pierwszy zjazd krzemieniarzy, który nazwano Krzemieniotłuk. Nad cichym stawem przez dwa dni słychać było łupanie i tłuczenie. Pokazano techniki obróbki krzemienia sprzed tysięcy lat. Impreza w Grodzisku zbiegła się z obchodami weekendu seniora z kulturą, więc osoby powyżej sześćdziesięciu lat mogły skorzystać z bezpłatnego biletu wstępu. Popatrzmy, jak wyglądała obróbka krzemienia metodami prehistorycznymi odtworzonymi na podstawie badań i eksperymentów archeologicznych.
Dla niego to grosze, a temu się...
Co?
No ale sto złotych to jest cena w internecie. Ja płaciłem, nie wiem, pięćdziesiąt. Siaki są takie agatowe, to też te iłżeckie nie są, nie są wcale takie fajne, nie?
Tu jeszcze masz, może z tego coś zrobisz.
Mhm.
A, a ja mam pytanie techniczne, a co się robi z takim odpadem właśnie? Tak od, od strony B H P.
Chronione jak... To więc jak z wycinaniem drzew w obrzeżu Puszczy Białowieskiej, tak? Witek może powiedzieć, ile odłupków trzeba było wyrzucić tam, czy, czy zostawić, bo to nie ma sensu brać tego po prostu, nie? Bo z tego nic nie wynika. Jak się kopie stanowisko pracowniane, to tak jak my wyrzucamy to. Po prostu no nie ma sensu tego brać, no bo pojemność samochodów jest ograniczona, nie?
Mhm.
A pleców jeszcze bardziej. Nie?
Właśnie.
I co? Fajne? Fajne.
Wiesz co, przegrzeje się, zobaczymy, co się z tego zrobi, wiesz?
Nie, ładny będzie. Ładny będzie. Ja też muszę trochę... Dobra, ja też już będę kończył. To dzięki za... Muszę
Panie Witoldzie, bardzo dziękujemy. Idziemy jeszcze pozwiedzać, ale wrócimy, bo to jest,
Zapraszam. No tylko, że my tutaj, oni
Słuchajcie...
to jest hipnotyzujące.
nas wyganiają, tu to się kończy tutaj jakoś
Do dwunastej.
Nie, nie, nie. My jesteśmy do dwunastej formalnie, ale możemy trochę przedłużyć, jest pogoda.
tak, nie?
Andrzej po prostu wpisał. Ten jaki fajny, patrz. Z środeczkiem.
No zobacz, zobaczymy, jak się go przegrzeje, to to będzie z tego.
Piękny. Piękny. Piękny z tym to chalcedon czy?
Hmm.
No i widzisz, to jest ten Witold pracuje to nie, to
Miedziany monitor. O, poszło, poszło. Chalcedon chyba.
Kalcedon.
Dla mnie?
Kalceduę.
Dobra, a piękny jest.
Piękny, no tylko, że zobacz, spękany to przez albo to ja tak go.
Czysty, czysty. No nie no. Nie, ale ja sobie jako okaz zostawię to. Oczko chalcedonowe, nie?
to na te
No ja... I co, zadowoli?
Mam nadzieję, że to bez dźwięku się nagrywa.
Tak. Ja dostałem jeszcze od Witka ten kawałek plasteru.
A nie gdzieś nagle będzie.
Ej, w ogóle jaką oni mają?
A ponieważ ja nie chcę się mieć do czynienia tylko z obróbką taką współczesną, To no to mieli albo płytki, albo, albo te bębnowane kamienie.
Żeby zrobić z niego coś bardziej szlachetnego, to bierzemy drugi kamień.
A i się marzyły, i się marzyły formy lekkie i cienkościenne, tak?
O, i tu na tym.
No i taką formą okazałaby się albo forma wiórowa, albo forma odłupkowa.
I na drugim kamieniu można precyzyjnie uderzyć.
To jest odpadem.
No, piła by była roztrzaskana. A ty myślisz? A drzewo by leżało. A ja bym odskoczył. Nie, by drzewo już było na ziemi. Nie, ja bym w wodzie. Z ciebie czaszka katrupia została.
No nie, musimy tutaj jakiegoś wspólnego, jakiegoś...
Chyba, że jak...
Ja jestem tylko, ja jestem, słuchajcie, tylko durnym archeologiem, więc mam po prostu
A, chyba, że jak Leonardo po prostu w marmurze.
e, no i e,
Duch.
Mamy widoczne pozostałości po dwóch uderzeniach i możemy stwierdzić, które było pierwsze, a które drugie. Tak działają też archeolodzy, że znajdując pozostałości, starają się odtworzyć ten proces od, wyjść, od końcowego efektu do początkowego. I będą nam odpadać odpowiednie fragmenty.
Znaleźli jakieś łużyckie obiekty.
Ja te groby mm, unietyckie kopałam.
No w sumie teraz Bawaria, wczesny brąz, późny neolit.
A, no widzisz.
Jakieś kulturę Straubing czy coś takiego.
Ja, ja nie umiem w te niemieckie. Tylko te, co są z tego mojego okresu, a to to nie.
Dla mnie to też abstrakcja jakaś.
Oni czasami mają tę samą kulturę, tylko się inaczej nazywają.
Próbuję zrobić sierp, ale ta bryła jest bardzo gruba i bardzo wąska. To niestety nie sprzyja nam. A także tutaj proszę zobaczyć, jak, jaka jest różnica grubości pierwotnej i tej po korekcie. No, ale widać jednocześnie, jakie to jest wąskie. Jaka ta konkrecja była wąska.
Natomiast jeżeli ktoś zrobi bifacjalny, Od łupki ci dałem, nie?
O, udało się. O. I bardzo radykalne uderzenie. Bardzo ryzykowne, bo bardzo łatwo doprowadzić do pęknięcia takiego przedmiotu.
Tak samo. Ten bym musiał tak. Zobacz. Jeszcze tą osę taką szerszenia, zajebiste. Bardzo to coś takiego w formie artystycznej pokazać, że
Tak?
jest piękna po prostu z dwupiętrowego rdzenia
Muszą być bardzo radykalne uderzenia,
Czerwone
które są niestety dużym zagrożeniem
Ja i tego drugiego też
dla obrabianej bryły. Ale niestety to jest tak zwana gra wa-bank.
drugiego ci. No, bo tu mam jeszcze kwasa, ale, ale to nie, to, to też to ci ładniejsze, tak?
No to jest bardzo niedobre, ale powinniśmy sobie poradzić.
No ale nie, ja nie będę zachwaszczał swoim czasem. Nie, no. Tu będzie, będziesz miał
Teraz tak jakbyśmy opracowywali pośrednikiem taki zaczep,
Tak. Schyłkowy paleolit,
żeby
technologia, technologia.
o,
Dochodzą do narzędzi.
tak?
Technologia rdzenia dwupiętrowego. To już napiszę.
No, stworzyć takie delikatne zaczepienie, które umożliwia właśnie przy niewielkiej stracie surowca szerokości, czyli tych parametrów optymalnych, ścienienie. To jest bardzo dobry surowiec. Lokalny surowiec nieznany dotychczas, o wyjątkowych właściwościach.
Rdzenie luzem
Znaczy Angela pojechała podobno do Gacha do Macedonii.
Kasper chyba jest w Polsce, bo coś w mówił, że coś tam próbuje dać magistera.
Okej. No to Angela podobno pojechała do Macedonii, do Gacha, z którym się już wcześniej rozstała, ale teraz znowu wróciła. A najlepsze jest to, że w Niemczech została jej córka szesnastoletnia, która ma też gacha, dwudziestodwuletniego, który pracuje dla T Z na tych wykopach. To jest taki, taki no ten mały piłkarzyk, kurwa. To jeszcze posłuchaj, najlepszy news. To jest dosłownie news, kurwa, sprzed miesiąca.
Nie. To.
Chyba ostatnio jak się spotykają. On kurew generalnie.
No.
No chodź do szkół. No w sumie teraz mają już rok szkolny, nie?
Taki, co ona przyszła do nas na licencjat, tak? I potem postanowiła, że wyprowadzają się do Niemiec.
Nie, ona zrobiła licencjat.
Znaczy nie na samym wykopie, tylko tak ogólnie i sobie zbierali do butelki te wszystkie odłupki, po czym się to kurwa wszystko wyjebało na tą, na dywan, czy na wykładzinę w ogóle i nie mogli tego wyzbierać potem.
Nie chcę zepsuć, ale chcę wyciągnąć z tego.
Nawet, nawet odkurzając, już była krzemienica u nich w
Byłbyś w stanie z tego coś zrobić?
Jasne, że tak.
pokoju.
Bo ja to zepsuję.
No moje, moje pierwsze łupanie to było, jak mieliśmy e, nad wykopem przerwę, to by, e, to były te światło polityczne i ja wziąłem sobie taki kawałek granitu i po prostu waliłem kamień.
Eee! No, no i poszło. Ja to zepsuję, w stanie coś z tym zrobić. No co?
Co?
Z krzemiennymi drutami. My musimy zawiesić jakąś skórę i zrobić
Nie pamiętam. No ja na po co to da się nie
Ja też nie.
taki jakby pokaz. Można nawet napis, że no takie strzały przebijali
Czy ty nie piszesz tego doktoratu?
Nie, no Pomorska to
tam.
Nie.
żelazo.
A, no.
Bo u tego, u Piotrka, u Piotrka widział skórę tą przebitą, to mu na pokazał.
Sobie i Bartosz.
W sumie racja. No użyte tak zwane są.
Nie, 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 ja tam
Ale
Wymień się z nim na ten.
jest jakoś
Gdzie ty jesteś? Główne narzędzie. Taki rożek. Łoś, ale z samej Białorusi tak e, do ręki.
Będziemy myśleć, żeby się tu pojawiać, może, może nie wszyscy naraz. Może...
To była ciekawa, pouczająca impreza.